Na takim jesteśmy też etapie, też, też te ostatnie może dwa lata nawet pokazały, <clears throat> że no pewne procesy bardzo mocno przyspieszyły, tak? Bo o ile, o, o ile powiedzmy porównalibyśmy teraz lata dwa tysiące dwudziesty do teraz, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale w stosunku do, nie wiem, dwa tysiące siedemnaście dziewiętnaście, no to tam no na danych możemy dojść do tego, że okej, tam na przykład y, większa ilość pieniędzy była chociażby inwestowana, większa ilość danych przybyła w, w internecie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie było to aż tak dostrzegalne. To była taka, ja, ja to tak postrzegam, że, że z roku na rok to była taka bardzo naturalna, taki na, bardzo naturalny progres, taka, taka ewolucja. Natomiast ostatnie dwa lata pokazały, że zdalna praca jest w stanie funkcjonować. Wokół tej zdalnej pracy bardzo dużo narzędzi musiało się wykształcić, żeby ona była y, przeprowadzona w sposób skuteczny.
Mhm.
Y, I w związku z tym y, no, część z tych rzeczy zostało z nami już, tak?
Mhm.
Y, część z rzeczy pewnie jest przed nami. Możemy jakieś trendy tutaj sobie śledzić w związku z tym. Y, natomiast w dalszym ciągu, zresztą to też badania pokazują, że jakby brakuje, brakuje takiego, takiej właśnie łatwo przyswajalnej wiedzy, o której powiedziałeś na ten temat, nie? Czyli dużo rzeczy się dzieje, trochę obok, natomiast no tutaj akurat sobie wyświetlamy taką, taką typową krzywą adopcji, jeżeli chodzi o technologię, to ja mam wrażenie, że w wielu obszarach my jesteśmy naprawdę na, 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 na początku, nie?
Mhm. My, mówisz my, to, to co masz na myśli my?
My mam na myśli na nasz kraj, ale też, też świat, nie? No bo, bo wiesz, z jednej strony na wielu kanałach, na YouTubie, na, w internecie możemy znaleźć szereg różnego rodzaju fabryk przyszłości, przedsiębiorstw przyszłości, nie?
Mhm. Mhm.
Natomiast to są bardzo często flagowe przypadki, nie? Takie, takie yy...
Dla mnie to, to są takie buzzwordy, że, że słyszałem o, to, o, o tym, że dużo firm chce być data-driven company teraz i, i, i mówią o tym od dwóch lat i zastanawiają się może, jak to wdrożyć.
tak. Tak. Mhm. Mhm.
I, i, i mam wrażenie, że, że my właśnie moglibyśmy być tymi osobami, które mogłyby trochę powiedzieć może, jak to wdrożyć, bo ja widziałem ten proces kilka razy, ty widziałeś ten proces kilkanaście razy pewnie i, i, i summa summarum wydaje mi się, że to jest dobry materiał na, na jeden z kolejnych odcinków, czyli jak zaprojektować sobie tą roadmapę wdrożenia, co trzeba, co trzeba mieć w ogóle, żeby, żeby myśleć o tej digitalizacji, czy co znaczy ta digitalizacja, czy, czy ta digitalizacja to jest robotyzacja, czy ta digitalizacja to jest mhm.
Tak. Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak.
jakby bazowanie na danych i podejmowanie decyzji opartych o dane.
Mhm. Tak.
No, także nie wiem, czy nam się to udało, ale być może w takim dużym skrócie określiliśmy, <laughs> czym, czym tak, tak naprawdę, o czym będziemy tutaj mówić. Eee, mm,
Ja, ja czuję, że, że trzeba to będzie jeszcze rozwijać w kolejnych, w kolejnych odcinkach, ale jakby sam z, zamysł tego spotkania i jakby co my chcemy osiągnąć i, i dlaczego chcemy się dzielić wiedzą, chcemy po prostu pomóc w, w tej moim zdaniem bardzo ciężkiej drodze, która, która stoi przed osobami od digitalizacji, zwłaszcza jeżeli w organizacji jest na przykład jedna osoba za to odpowiedzialna.
mhm. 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 Tak. Mhm.
A, bo, bo, bo znam też takie, w których jest cały dział odpowiedzialny.
Tak.
I oni się dzielą kompetencjami, tak jak, nie wiem, w sprzedaży, w marketingu różne kompetencje są ciągle dotyczące da, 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 danej sprzedaży albo danego marketingu.
Mhm. Mhm.
W digitalizacji jest podobnie.
Tak.
Więc jakby spinając to wszystko i dając ludziom um, trochę ogólnej wiedzy, no ja mam wrażenie, że pomożemy w, w, właśnie w planowaniu tej, tej, tej ścieżki digitalizacji i zaoszczędzimy trochę czasu i pewnie pieniędzy wydanych w nie do końca właściwy sposób przez to, że, że jesteśmy jakby już na pewnym etapie tego rozwoju i, i, i przeszliśmy dużo tych, tych, tych procesów digitalizacji, automatyzacji, robotyzacji, cyfryzacji, obojętnie to jak, jak to nazwać, no to zmierzających do, do jakby lepszego zarządzania, optymalizacji działań, optymalizacji kosztów.
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.